Uniwersytet to wspólnota. Reduta prawdy. Arcydzieło ludzkiej kultury. Składa się on nie tylko z ludzi i z miejsca, ale przede wszystkim ma wspólną duszę. Spaja ludzi różnych profesji, poglądów i zainteresowań. Złączonych jednak ze sobą, jak połączone są żelazne ogniwa jednego łańcucha, rektorskiego łańcucha. Siła tej wspólnoty tkwi w dążeniu do wspólnego celu, poznania prawdy o otaczającym nas świecie i wykształceniu kolejnych pokoleń obywateli gotowych dbać o dobro wspólne. Wydział Prawa i Administracji jako immanentna część tego nadzwyczajnego łańcucha dusz trwa niezrównanie w tej wytężonej dążności. Nasze cele nie byłyby jednak możliwe do zrealizowania, gdyby nie niezawodne wsparcie i wiara w nas, które otrzymujemy od osoby uhonorowanej tym zaszczytnym tytułem Amicus Singularis. Jego Magnificencja, profesor Waldemar Tarczyński, rektor Uniwersytetu Szczecińskiego, jest najsolidniejszą opoką, na której opieramy nasze działania, plany i nadzieje. W każdym aspekcie naszej działalności dla dobra wspólnoty akademickiej możemy liczyć na jego życzliwe poparcie, bezinteresowną przychylność. Jego troska sprawia, że dojrzewamy jak krzew winogron rozpięty na murze od południowej strony. Tym gestem Wydział Prawa i Administracji chce wyrazić podziękowanie za to nadzwyczaj ważne dla nas wsparcie. Niech będzie to symbol wdzięczności za wszelkie działania pana rektora na rzecz społeczności Uniwersytetu Szczecińskiego, które sprawiają, że my wszyscy razem jesteśmy wyjątkową wspólnotą akademicką, a nie tylko zbiorowiskiem tutejszych. Niech mi będzie wolno ogłosić, że tytuł honorowy Amicus Singularis nadany został Jego Magnificencji profesorowi Waldemarowi Tarczyńskiemu, rektorowi Uniwersytetu Szczecińskiego. Panie rektorze, zapraszam po odbiór statuetki.
Szanowni Państwo, według precedencji, jest mi niezmiernie miło uczestniczyć w tej uroczystości, ponieważ jest co świętować. Kiedy spotykam się z różnymi ministrami, wiceministrami, rektorami innych uczelni, zawsze słyszę gratulacje skierowane do naszego Wydziału Prawa i Administracji. Jesteście dostrzeżeni dzięki silnej pozycji. Ta kategoria A to nie jest przypadek, tylko to jest efekt naprawdę wytężonej pracy, waszej pracy. Te ostatnie 2 lata były wyjątkowo trudne, no bo wiele rzeczy się pojawiło. Trzeba było pracować naukowo, trzeba było walczyć z pandemią.